Kolejny wniosek, budowa placu zabaw przy szkole podstawowej numer 1. Panie burmistrzu, myślę, że
Proszę Państwa, budowa placu zabaw taka jest, ma być fuzją pieniędzy, które otrzyma szkoła, mam nadzieję, że otrzyma, na radosną szkołę, to się tak nazywa, wniosek złożony i wydaje mi się, że my powinniśmy znaleźć to dofinansowanie.
Radosna szkoła, tak. W ramach autopoprawki będzie kwota 232 283 zł. Na to będzie, ponieważ no, nie było wcześniej to uwzględniane
Pod jednym warunkiem, że Państwo stawiacie nam takie warunki, moment, jak jest na ulicy Małej, prawda, że to będzie nie taki sam, ale podobnej klasy plac zabaw.
i ten nasz udział własny w tym projekcie. Tak jak przy szkole tutaj.
no taki chcemy.
Tak, tak.
Tak, no tak.
Taki oczywiście.
Żeby były już, żeby były podobne, jak przy dwójce jest taki plac zabaw, żeby był taki przy jedynce.
Tak, tak, oczywiście. Tak.
I takie uzupełnienie znajdzie się w autopoprawce.
Więc rozumiem. No to głosujemy, proszę jest.
Ja jeszcze chciałem uzupełnić.
Bardzo proszę, pan Nowicki.
Przy tym punkcie był wniosek komisji o zabezpieczenie środków na dozór. Jeden dzień w tygodniu. Tak, bo chodziło o człowieka, który będzie dozorował również ten
Na co?
A nie, otwieranie i zamykanie.
otwieranie i zamykanie, tak. Tam był wniosek komisji.
Aha, bo tutaj było, żeby to było dłużej otwarte i żeby dzieci
Już.
Na razie jeden dzień.
miasta mogły.
Ale to nie jeden dzień w tygodniu cały czas.
Proszę Państwa, ale ja myślę, że to nie jest wniosek do budżetu, to
Nie jeden, żeby się
Tak, to jest już pana burmistrza sprawa.
jest wniosek do burmistrza i już nie mówmy o tym. Kto jest za tym wnioskiem, proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziękuję bardzo.